Dzień dobry, nazywam się Agata Jędraszczak, prowadzę stronę kuchnia agaty kropka p l i dzisiaj zapraszam na prawdziwą klasykę – grillowaną kaszankę. Gwiazdą dzisiejszego grilla jest dziadkowa kaszanka firmy Prosiaczek. Danie bardzo klasyczne, bo któż nie przygotował kaszanki z grilla, ale dzisiaj z małym twistem, bo kaszankę podam z dodatkiem ananasa. Zaczynam od przygotowania sosu, chutneya czy też konfitury, zależnie jak to Państwo nazwiecie. Chodzi o taki słodko-pikantny sos, z którym podam kaszankę. Najpierw cebula, pokroję ją w niewielkie kawałki, oczywiście obraną już. Kawałki nie muszą być szczególnie równe, znikną tutaj w sosie. Na rozgrzaną płytę grilla stawiam rondelek, do niego trochę oliwy. Na rozgrzaną oliwę wkładam cebulę. Pięknie skwierczy. Jeżeli Państwo lubicie, możecie też dodać czosnek. Do tego trochę soli i nieco brązowego cukru, który pozwoli cebuli szybciej się skarmelizować. Żeby ta konfitura była wyrazista, dodam do niej pokrojoną papryczkę chili. Proszę, na pół ogonek do rondelka. No i najważniejszy składnik, słodki, świeży ananas. Kroję go w małą kostkę. Pełen soku i aromatu. I ananas trafia do rondelka. Sos doprawiam aromatyczną mieszanką curry, suszonym imbirem, trochę octu i kapka wody. Niech całość teraz wolno się gotuje, aż świetnie zgęstnieje. Sos już ugotowany, teraz czas na bohatera dzisiejszego odcinka, czyli kaszankę. Możemy ją smażyć oczywiście bezpośrednio na grillu. Ja użyję jednak patelni, będzie mi bardzo wygodnie. Na nią odrobina oliwy. Stawiam na rozgrzanym ruszcie. Niech zarumieni się z każdej strony.
Czuję już, że kaszanka jest pięknie przyrumieniona. Zdejmuję więc gorące porcje z grilla. Cudnie. Ta chrupiąca skórka to moja ulubiona część. Do tego sos. Przygotowałam sobie słoiczek. Sos pachnie, proszę Państwa, nieziemsko. I zobaczycie, jak świetnie komponuje się ten słodko-pikantny smak z naszą klasyczną polską kaszanką. Stawiam ją obok kaszanki i żeby było bardziej letnio i wakacyjnie, dodam jeszcze pachnące listki oregano prosto z przydomowego ogródka. I nie pozostaje nic innego niż życzyć smacznego. To taki polsko-egzotyczny twist.